Cześć, jestem Max, to jest kolejny odcinek z gry Minecraft. No i będziemy dzisiaj pewnie przechodzić dalej, czy tam będziemy dalej grać przetrwanie, może kiedyś przejdziemy grę. No i to dlatego, że dzisiaj ostatni dzień wakacji, no szkoda, bo przez to będzie niestety mniej odcinków na moim kanale. I tyle, że na przykład odcinki będą się na przykład pojawiać zamiast, nie wiem, dwa razy, na przykład trzy, że trzy razy, może nie tyle co trzy razy dziennie, ale nagrywałem zawsze odcinki tak, że były trzy odcinki w jeden dzień. A teraz raczej się to ograniczy trzy i to na przykład raz w tygodniu, że będzie, że mam na przykład tylko w taki piątek, ewentualnie czwartek, chociaż to też zależy ode mnie, bo ten może jak w tej szkole będzie mi dobrze szło, to może odcinki będą nawet i codziennie. No może oprócz weekendów, no bo zazwyczaj weekendy się będzie odpoczywało. Nie to, że bycie youtuberem to jest jakaś męcząca sprawa, ale no raczej wolę nagrywać jak jestem, jak mało mi kto tam mi przeszkadza. No i po prostu, dobra. No i tyle, raczej będziemy, no bo kolejno, bo jutro jest pierwszy dzień września, pierwszy dzień pójścia do nowej klasy, ewentualnie do nowych szkół, jak ktoś idzie teraz tak jak ja do szkoły średniej, czy tam technikum, czy liceum, ewentualnie zawodówka. No i tyle, więc raczej będzie to odcinek też trochę tutaj w grze, ale też będzie trochę informacyjny. No i tyle. Więc raczej odcinków będzie trochę mniej niż w wakacje było. A chociaż w wakacje przecież całe nie nagrywałem, no to albo się gdzieś wyjechało, czy to do babci, czy to na obóz, więc się ciągle nie nagrywało tego odcinków. A co robi lama? Pewnie gdzieś się zapodział jej właściciel. Nie wiem, idźmy do jaskini. Gdzie ten drugi pies jest? No więc po prostu trochę dzisiaj wykopiemy. Raczej ten odcinek długi jakoś nie będzie i tyle. No nic. Szkoda, że skończyły się wakacje. Mam nadzieję, że wy dobrze spędziliście wakacje, no bo ja w zasadzie tak. Tam coś jest, a tu jest trochę surowców. No i ten... Co by tu powiedzieć? No później będzie teraz rok szkolny. Rok szkolny trwa tak 9 miesięcy, no bo jeszcze święta, to jakaś przerwa świąteczna, no to powiedzmy, że rok szkolny trwa 9 miesięcy. No.
Dobrze ja idę? Chyba tak. Więc raczej tych odcinków będzie trochę mniej. No niestety, albo istety. I tyle. No, myślę, że raczej będę nagrywał tam odcinki. Tam z Minecrafta i nie tylko. Może jeszcze z jakimiś innymi widzami, ewentualnie youtuberami. No to zależy. Ktoś w nowej szkole będzie youtuberem i tyle. Wszystko wziąłem, więc myślę, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, jeśli ten film spodobał. Taki tam krótki odcinek. Myślę, że nie zaszkodzi. Głównie informacyjny. Także siemanko, cześć i pa pa.